В смысле, показывай.
No, dzisiaj, kurwa, po tej zajebistej wczorajszej imprezie.
Я самый пиздатый вьетнамский водитель.
No.
<laughs>
Jedziemy, tu u niego jest samochód taki duży.
Я сажусь за руль только когда выпью пару бутылок пива.
<laughs> No, to jest taki samochód, o.
Меньше нельзя. Сейчас.
Jak widać, będzie zapełniony ruskimi dziewczynami. Ma być, kurwa, 6 dziewczyn, tak?
6 женщин точно будут.
No, mam nadzieję, że będą fajne. Pojedziemy na tak zwaną Long Beach.
6 женщин нас ждут в отеле «Виктория».
W hotelu. No, na Wiktorię. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
А 4 человека мы сейчас найдем в этом отеле, который ты звонил там, блядь.
No dobra, tak, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bled.
Сити, блядь.
Tak, mamy trochę czasu, czekamy na turystów. Tak w nawiązaniu do wczorajszej wzmianki na temat rosyjskich turystów. Wszędzie ruskie napisy. Wszędzie. Jak widać. A na tamtą właśnie plażę pojedziemy takim oto samochodem. Z turystami, z turystkami, ruskimi oczywiście będziemy dzisiaj jechać. No, jak już mówiłem, jest zatrzęsienie. No ale samochód spoko, to jest jakieś 30 km stąd tak naprawdę. Niedaleko lotniska, jakby ktoś tam chciał przyjechać. No i prawie jesteśmy.
Чего ты там?
Jedziemy. No filmuję. Jesteśmy prawie już na Long Beach.
Опять
No jedziemy.
Мартин у нас вообще компьютерщик.
Bajaj, to znaczy tam długa, no długa plaża Long Beach. I tutaj o, a tu nie ma już reklamy bambukowego raju. Bo to się nazywa bambukowy raj. No, czyli po polsku podobnie, można zrozumieć. A gdzie reklama bambukowy raj tam?
А все, сказали, нет рекламы вдоль дороги. Все там.
Uuu. No właśnie, reklamę już zdjęli. No i my tak sobie dojeżdżamy.
Сказали только дорожку.
A, no tylko znaki drogowe mogą być, zero reklam tutaj. No dobra, trudno. No nic, jedziemy. Tu jest takich barów więcej. Wietnamskich, niewietnamskich.
Даже вьетнамские собаки и те раскайфовываются.
No, wietnamskie sobaki, o. Można na grill dać.
Можно и на гриль.
Można na grill. No, jesteśmy na miejscu.
Он у нас этот,
No tu jest bambukowy raj, ale czemu tak odwrotnie leży, to nie mam pojęcia.
как консьерж сидит на входе. А, он. Так, Мартин, ну...
No i tak to tutaj wygląda. No to jest taki bambusowy raj. No tam, ale plaża jest. Jak widać. Ludzi jakoś nie ma, bo to nowy rok dzisiaj jest, to dlatego ludzi nie ma. Wszyscy tam kaca odsypiają, a w zasadzie to jest taki zwyczaj, że do godziny mniej więcej 12 w południe nie można nikogo obcego wpuścić do domu. No chyba że to jest osoba jakaś taka, powiedzmy, wyższych sfer czy coś, to wtedy przynosi szczęście. Jeżeli się wpuści byle kogo, to znaczy, że się będzie miało nieszczęście. No taka tam pokrętna trochę logika.
No i tutaj bambukowy raj. Rybki są, jakieś muszle. Rybki sobie pływają, można je zeżreć. A, no jeszcze wracając do tego, że jeśli jakiś tam powiedzmy obcokrajowiec by dom odwiedził, no to znaczy, że szczęście, bo obcokrajowiec znaczy szczęście.
Есть наша территория. Но вот это вот морепродукты, которые вам будут предлагаться.
No i tutaj można sobie tam poleżeć.
Приготовлено, естественно, виде. Значит, вещи желательно располагать вот тут на веранде.
No i jest morze. Tu jest bardzo płytko, w przeciwieństwie do Nha Trang, gdzie morze naprawdę jest głębokie. A tutaj można wyjść tam na 50 metrów tak naprawdę i bardzo jest płytko, fajnie, można się pobawić w wodzie. No nic, będziemy piwo pić.
Już.
No a tu jest małpka malutka.
Обиделся-то.
Maleńka małpka, ja się tak się boi trochę.
Сейчас я его пока вот так пристегну.
Trochę się boi.
Надо это его сфоткать.
No to będzie ona uwiązana.
Фоткайте, то есть он ваш друг на весь день, то есть с ним можно общаться.
Нет, сладкий такой. Сфоткала?
No.
Ой, какие глазки-то у
<laughs> Jeszcze jest jedna duża, która gryzie, gdzieś tam jest.
Испугался.
Ну, если пописает на ладошку или показывает, ну это как бы это обезьянка.
Można na hamaku pospać. Wszystko można. To jest Wietnam, tu można wszystko.
И тряпку ему на морду, брать под голову.
A tu jest jeszcze pytong.
Ну, у меня есть фотография с ним, но мне его вьетнамец сам доставал уже вот.
A tu jeszcze jest pytong, który jest niebezpieczny.
Но он, зараза, очень это самое, сильный. То есть я его держал за хвост и за голову, он так извивается, что вам не советую его в руках держать.
Niebezpieczny gad. Nawet Sasza się go boi, tak go tam dotykać za głowę.
А вчера он был свидетелем того, как здесь кобру, ну, заказали парни это самое.
Może upierdolić. No małpeczka, chodź tutaj. Daj pyska. No daj pyska, chodź. No ona chciałaby się stąd wyrwać, ale niestety nie ma za bardzo jak. Ogonem mi tu dupę pokazuje. No dobra, fajnie. Małpa z każdej strony w takim razie nie powiem zaliczona, bo to by źle zabrzmiało. Sfotografowana. No tak, tu jeszcze kamerę. Tak, tak, masz, masz, no masz. <laughs> Ciągnie mi za pasek od kamery. <laughs> No i tak to wygląda właśnie już teraz z plaży. Tu jest naprawdę bardzo, bardzo płytko. Jest trochę daleko, bo to jest jakieś 30 km. No ale jak widać naokoło nie ma nic. A po tej stronie są tylko takie bary, z czego właśnie jeden jest prowadzony przez Saszę, a reszta to są wietnamskie. Jak tam wszystko tam, jak ta plaża długa, to tam są same takie bary właśnie.
I tutaj u nich jest takie menu. No oczywiście po rusku i po angielsku, ale Sasza mi to wytłumaczył, że to jest rakuszka sexy. Dlaczego sexy? Bo wygląda to tak, jeśli tam ściśniesz, to ona jeszcze tryśnie. <laughs> Więc musisz ścisnąć, jak ją do buzi weźmiesz, żeby tam ani kropli soku nie uronić. No i taka tutaj. No. Oni mu tam dali zakrętkę z wodą. On tam tę wodę całą rozlał. On albo tam ona, nie wiem jakiej tam płci to ta małpa jest. No i tak teraz się bawi z tą zakrętką.
Спасибо.
No mała to taka fajna, ale duża to oni złodzieje są. Te małpy. Zwłaszcza w Indiach, to po prostu masakra. O. <laughs> O. <laughs> No i to już zostało to wyłowione.
Изобретает. А то одна плавает рекламная.
Świeże, wszystko żywe.
Ой, да нет, у него вон брата ресторан тут рядом, там тоже.
No i te ruskie turysty, kurwa, ja już po rusku zaczynam gadać. No, turyści z Rosji będą takie właśnie oto zwierzątka morskie sobie jeść.
Ой, черт их знает. Да можно и торговаться, но я в сувенирах этих, это надо знать, какая цена в городе, какая здесь, и сопоставлять.
Kurde, ja po ruski, kurwa. Dobra, no zrozumiałe wszystko, no. No tutaj jeszcze jest więcej tego jest.
Но в принципе здесь, это же лавка-то для...
No, to smacznego. A tutaj mamy kraby. Oczywiście te szczypce są przewiązane jakimś tam rzemyczkiem, żeby nikogo nie upierdoliły, bo to jak one tak u tego, to naprawdę to boli. Można je zeżreć, po prostu świeżutkie wszystko. Jak ktoś lubi te produkty morskie, to tu jest raj na ziemi. No i tu jest druga małpa. Znaczy nie mam na myśli Saszy, mam na myśli...
Да, только близко не подходи, камеру твою порвет.
O kurwa, <laughs> ja pierdolę, kurwa, co za dzikus jebany.
<laughs>
No, on taki trochę niebezpieczny jest.
Да, он небезпечный, он зверь.
On jest niebezpieczny, no.
Аккуратнее, чтобы он я не...
O kurwa! <laughs> Co za chuj jebany. No.
Ну, такое животное.
On niebezpieczny, opasny ten, no. Można tak, no.
То есть кусается он больно.
<laughs> No małpy, małpy, no. Ale Sasza, on ciebie tam nie...
Нет. Он знает, что я...
Tylko ciebie nie.
Если он меня укусит, я Лине скажу его сварить.
A no, i grill, na grill.
<laughs> Барбекю. Да, нагрей.
<laughs> Na grill też. No. To taka właśnie, tamta małpa była fajna, a ta jest taka niebezpieczna. No, o kurwa, mać, ja pierdolę. No spokojnie, kurwa.
Все, Кирилл, отдыхай.
No.
Сейчас я тебе друга твоего приведу. Все.
<laughs> No, a teraz są dwie razem.
Но это нерастраченная отцовская любовь у этого товарища.
No.
То есть они оба мальчики, но...
Oba samce, duży wykastrowany, a mały jeszcze jaja chyba ma.
Да, но старший вот он...
No jeden wykastrowany, a drugi jaja ma jeszcze, nie?
Но он очень плохо себя вел, его взяли и кастровали. <laughs> Как по-польски.
No. No tak, no co. <laughs>
Но на боевом счету вот этого Кинга ухо мамы и вот этой девочки Ли. То есть как они приезжали к ней на свадьбу, и простодушно к нему полезли, а я приезжаю, смотрю, уже что-то разодранное, там он серьгу там пытался откусить или что.
No i już duża małpa też już spokojny jest, ale tam nie można podchodzić. No on taki zły. Szuka, szuka pcheł.
То есть зверь есть зверь.
Ja tak się zastanawiam, co on tam szuka. Ten udaje, że nie żyje. Ten niebezpiecznik coś tam szuka. Futro mu żre. No takie tam, zwierzyniec. Wczoraj było smokowisko, dzisiaj jest małpiarnia.
Так они...
No, głosy wydają jak szczury. Bo to są w sumie takie większe szczury, no.
Но если бы ему было плохо, он бы убегал. А так они... Это у них игры какие-то свои. У него живот цепи сколько он туда
A to jest jedzenie dla turystów. Krewetki. <clears throat> Takie tam, no, małże. Jeszcze inne krewetki, takie duże, w chuj. A to są takie fajne grille, które zresztą też mam taki w domu. No takie zwyczajne węglowe grille. No ale o jedzeniu tam myślę, że to jest temat na dłuższą opowiastkę. Dzisiaj tak po prostu symbolicznie. To jest sos w garnku, którym te małże się polewa. Sos jest naprawdę bardzo dobry. Próbowałem nieraz. Aczkolwiek nie przepadam za produktami z morza. To nie są dla mnie owoce, ni chuja. A to są jeszcze świeże krewetki, które będą spoczywać na tym właśnie grillu za minut może dwie. No, które się zapłacą. Po wysmażeniu to wyglądają te małże tak o. To są już gotowe. No tam się nażreć raczej nie można, no to tak, żeby sobie tylko spróbować. No ale klient nasz pan. Chcą, to mają. Tutaj sosik taki był od chuja czosnku. Zresztą ja też bardzo lubię czosnek. A to taki sos, nie wiem, co w środku jest. No jakiś tam sos taki, żeby to polać wszystko.
A dla nas, jako tutaj bywalców stałych, mamy takie wietnamskie jedzenie.
Vào đây, vào đây.
Tutaj coś jest, jakieś warzywa to są bodajże. Tam jest jakieś mięso.
Chén đấy, chén.
No, takie tam są, no, w occie zamarynowane rzeczy.
Ăn chén đi trời.
Tutaj jest sos rybny z chili i z sosem prawdopodobnie pikantnym.
Bự.
No, taka tradycyjna. A tu jest taki, to się nazywa, no taki ryż to jest taki sticky rice. O, to się nazywa sticky rice. Soy. Ale soy. A, coś innego. No dla mnie to podobnie wygląda jak właśnie taki sticky rice. Oprócz tego woda, żeby umaczać tam coś, żeby suchała ręce, no nie wiem, nie mam pojęcia dokładnie, o co chodzi. No i zwykły papier ryżowy, który właśnie nie chciał odlecieć, żeby sobie tam te mięska zapakować, tak sobie razem zjeść. Oczywiście wszystko się je pałeczkami. No, bo my tutejsi, nie? My tam nie turyści, żeby tam krewetki, ślimaki, no to gówno jeść z morza. Ale jak ktoś lubi, no to tu jest raj, mówię, tak jak powiedziałem wcześniej. Tutaj jest sos sojowy. Zapach Wietnamu, znaczy Hung Viet, zapach Wietnamu. Tu jest ketchup, jeden, drugi. No i tak. A tu jest rum, tak?
Да.
Wodka. Dobra jabłodka. Dobra jabłodka. Tak, dobra wódka.
Да, добрая водка, это во Владивостоке было написано.
Dobra jabłodka. Dobra jabłodka, no.
А сейчас здесь добрая вьетнамская водка.
A, to teraz tam jest taki samogonik może. No i tak będziemy sobie jeść. Bo w sumie trochę zgłodniałem, tylko piłem dzisiaj rano, bo mnie obudził telefonem. A piesek może być innym razem. A to jest już kolejna opowieść, być może tam za jakiś czas. Tutaj w wodzie się macza jeden chlebek ryżowy. Nakłada się do tego warzyw, liści różnych tam, wszelakich. To jest bazylia tajlandzka, może być też mięta i tam inne takie rzeczy. W sumie nie ogarniam, co tam jest.
Лень, это сюда, да?
Do tego trochę tego mięsa się nakłada.
О, блин, липкая чухмын-намойка.
<laughs> No i się to zawija.
Evening and tomorrow. After tomorrow I New Year and vlog and cooking.
I to są takie te spring rolls. No. No i to tak się je. Można sobie jeszcze w sosie to umaczać.
Ладно, с соевым соусом, наверное, это можно будет съесть.
W sojowym sosie. Można to. I się je w takich oto miseczkach.
New? Yes, new.
O, ta małpa to taka wredna jest. O, marionetka, wie pan. <laughs> No, on tu ją tam drażni. Czekoladkę jej tam daje. A ona tam, o, tak o. A ta druga taka jakaś, nie wiem. Tak do niego lgnie cały czas. <clears throat> A tam czekolada leży na stole, jakoś nie chcą tej czekolady tam żreć.
Он, видишь, когда с другом ему не надо шоколада.
No a tak dzień bez piwa, dzień stracony. To oni tutaj, prawda, coś tam robią mu. No, w nosie ma takie coś, papieros, taki papieros. No jest, no zmęczył się biedactwo, bo na rykszy pracować to ciężka praca. I sobie odpoczywa. A my sobie siedzimy w takim oto barze tutaj. Tam w środku Sasza jest. No i sobie piwo pijemy. No co tu robić w nowy rok? No wiadomo, że kurwa przecież nie pracować, no. Hej.
Во всех русских ресторанах в меню на последних страницах есть отдельная цена. Разбитая кружка, разбитая тарелка, разбитая или спизженная пепельница.
Kurwa.
И я когда всегда это читаю меню, я спрашиваю, а сколько будет стоить сломанный стол?
Dobra, teraz ja.
Мне
No teraz ja, poczekaj. I to tak. Jeśli tam w tych ruskich knajpach, tam w menu, no tam taki kurwa.
последняя страница.
No, ja znam. Tam na ostatnich stronach napisane jest, tam gdzie Ruscy przychodzą, że rozbita szklanka kosztuje tyle. Rozbite tam kurwa popielniczka kosztuje tyle.
Спизженная даже тоже записано.
No, tam rozbite coś tam. Ale nigdzie nie jest napisane, ile kosztuje rozbity stół. <laughs> Kurwa.
Я всегда сразу смотрю, а как сломать стол большой?
No, dawaj, dawaj jobniem. <laughs>
Сколько будет денег?
No, dawaj jobniem.
Или разнести нахуй весь ресторан, блядь. Почему не пишут в меню весь ресторан сколько стоит?
No.